Hejka widzowie, mam taką jedną ciekawostkę w głowie, teraz mi akurat przyszła do głowy i mnie bardzo dziwi, na... Z tej strony, że nie było widać, dobra. Po pierwsze, bo słyszeliście chyba o takiej gadce, że coś jest tak małe, że tego nie widać. I jest jeszcze jedna gadka, że jest coś tak, że coś jest tak dużego, że tego też nie widać. To co my widzimy? Średnie rozmiary czy kurna jakie? Bo to mnie najbardziej ciekawi. Nie było, nie było nic widać. Dobra, bo mnie to najbardziej ciekawi, bo jedni mówią, że coś jest tak duże, że tego nie widać. I niektórzy mówią, że jest coś, jest coś tak małe, że tego też nie widać. To co my widzimy? Średnie rozmiary? Bo w średnich rozmiarach to jest świat. I takie mam teraz takie dziwne skojarzenie. Bo wiecie o tym, że kula ziema, ziemska jest okrągła, taka duża, ogromna planeta. I średniej wielkości. Ale ja nawet rozumiem to, coś jest tak małe, że tego nie widać. Bo powiedzmy bakterie, one są małe, że ich nie widzimy. Ale jest coś jeszcze tak dużego, że tego też nie widzimy. Na przykład jakby teraz jakieś ogromne bo olbrzymy chodzili, to byśmy ich tak też nie widzieli, ponieważ u nich oni tak jakby są poza światem, a my ich nie widzimy, ale oni też nas nie widzą. To takie jest, mam teraz takie skojarzenie. Ja takie w głowie mam nie wiadomo co. Tak, i taka ciekawostka właśnie mi przyszła teraz do głowy, więc to już na tyle, bye.